Z Szelim?
Szelim? No, oczywiście.
Ale MMA, K1? Co byś wolał?
Szeligo mogę nawet w MMA. Wolałbym w K1, w tym wolałbym w K1. Ale w turnieju jak się z nim spotkam w MMA, jak mu wpierdolę mu w MMA, to nie ma po co się bić w K1.
Tak siedzę, ja nie wierzę w ogóle, co on kurwa gada w ogóle.
Jak mu wpierdolę teraz w MMA,
No kurwa, on wszystkich, ej, to kurwa, ej, on wygrał, ej,
Kurwa, przyszedł gość, jedną walkę już miał, kurwa, i on nas stawia, kurwa. Bo wszyscy to będę miał K1,
Przyszedł i rozstawia po
on wygrał z
jak
kątach.
Pasutem, ej,
kurwa, jak wpierdolę mu w MMA,
Czekajcie, teraz niech powie Szeli.
Chłopaka następną galę. No.
Szeli, no.
Czekaj.
ej, on wygrał z Pasutem po trzech rundach, po trzech rundach, ej, po trzech rundach wygrał z Pasutem i on wszystkich
Kurwa, stary i bohater największy tu jest, chłopie, I teraz chłopie,
dobra, to nie.
rozpierdala.
Skryj pizdę, kurwa,
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Ej, no to kurwa, no to cwaniakujesz, kurwa?
Kogo wy tutaj daliście nawet?
Pierdolony, kurwa, na cyganie? To się kurwa patrzysz.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, nie się.
Czekajcie.
Właśnie, kurwa, Szelizem.
Pojebała ci coś, kurwa, w ogóle mnie popierdoliło ci coś, kurwa,
No co, kurwa? Co, Perełku?
Kogo wy nam daliście, kurwa?
popierdoliło ci coś, popierdoliło ci coś, kurwa?
Kogo wy nam do turnieju daliście?
Panowie, panowie!
Szelizem to jesteś kurwa.
Nie ty.
Co?
No tak.
Spokój!
Stary, kim ty, kurwa, jesteś, chłopie?
Szelizem na słabszy, kurwa.
Ty przyszedłeś, chłopie, ty, stary, ty się biłeś, kurwa.
Twoim kurwa panem, kurwa. No na glebę, kurwa. Na kolana, no.
Stary, wypierdalaj, ty się, chłopie, biłeś jakimś, kurwa, ćpunkiem, kurwa, człowieku, ale...
Odezwał się członkiem, kurwa, odezwał się, kurwa.
Leciał 2 miesiące, a ty, chłopie, ledwo dałeś mu, chłopie, rady, ledwo, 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 ledwo.
A ty, kurwa, lecisz całe życie, kurwa. Ledwo co? Nawet się nie zmęczyłem. Dałem 30% z siebie. Nawet się, kurwa, nie zmęczyłem.
Ale
Nawet się nie zmęczyłem.
Wiewiór,
Wiewiór!
Trzy rundy.
Nawet się, kurwa, nie zmęczyłem.
siebie dałeś.
Tak.
Żeby go za mocno nie
wiewiór, wiewiór.
Ja byłem świeży w chuj.
rozjebać.
Walnąłem z nim 3 rundy i byłem świeży. Mógłbym dalej lecieć.
Stary, jak ci się chce tak pierdolić w ogóle?
Jak ty nawet ciosu nie masz, chłopie.
Jak ci się w ogóle chce tak pierdolić?
No to tak, to spotkamy się, kurwa. Albo biorę ciebie, kurwa. Też mogę.
Dobra, panowie, to chodźcie na środek, zróbmy wam face to face prawdziwy, tylko teraz nie rzucę klepkami.
Nie wiem, z kim mam się, kurwa.
To ja?
Artur, tak.
No dawaj.
A z kim mam być?
No dobra, zapraszam, chodź.
Z nim.
Zapraszam, kurwa.
Słuchajcie, to jest...
To, ja chcę walkę sobie
I no, nie rób nic w ucho,
Piszcie na czacie, widzowie, piszcie na czacie,
Nie, ja mówiłem, że
nie rób nic w ucho, ani te.
czy chcielibyście zobaczyć taki pojedynek w
Nie szczepionkę, nie?
wiesz, czaisz, nie?
przyszłości. Tylko panowie bez rękoczynów.
O co mi chodzi?
No przepraszam, że kurwa jakieś opieść robić śmiesz. Co? Już? Już, kurwa?
No już, no.
Ale chuj, kuma
Stary?
To cyganie jebany.
ten świat.
Co ty do mnie gadasz?
<laughs> No co, cyganku?
Wie co trzeba robić.
Myślisz, że mnie ruszysz jakiś
Skoro
Tak to jest, jak ktoś z
stary?
sama opalasz, kurwa?
Prime'u przyjdzie do Fame'u.
I cwaniakujesz, kurwa.
Zobaczymy, zobaczymy, kurwa, zobaczymy. Człowieku, trzeba zrobić jedną walkę i to jeszcze ledwo co człowieku wygrać i zrobisz siebie takiegoś...
Bo moje amatorskie walki były, kurwa, cięższe niż twoje.
Tak to jest, jak się z Prime'u przychodzi do Fame'u.
To tak to jest.
Widzowie, piszcie jeden na czacie, jeżeli chcielibyście zobaczyć taki pojedynek.
A miało nie być patologii na Stadionie Narodowym.
To si, kurwa, tak drga.
To co wy tu robicie?
No węgle, no tak gdzie ciebie to jest węgle teraz.
Tak.
Węgle jest teraz takiego.
No,
No, Arek się nie wystraszył.
To w K1 się bijemy?
kurwa.
Daj w K1.
A co ty chcesz gadać, kurwa?
Ja pierdolę,
Ja się biję
K1, K1.
ty.
w MMA, kurwa.
Dobra, panowie, siadamy.
Stary, przychodzisz do mojej federacji, przychodzisz do mojej federacji, gdzie to jestem, biję się w tym, czy nie będziesz decydował, czy się bijemy.
Dawaj, kurwa, w K1. Wyjebane mam, dawaj w K1, kurwa. Dawaj w K1, kurwa, normalnie, w stójce. Mordobicie.
Chcesz się ze mną bić, zapraszam.
Mordobicie, mordobicie.
MMA, proszę bardzo. Jaka chcesz?
K1, zapraszam. Mordobicie.
Ale kim ty, kurwa, jesteś, żeby zapraszać?
Wzywa go do walki.
Twoim panem, kurwa, twoim, kurwa, panem.
Kim ty, kurwa, jesteś?
Poczko się teraz. Walka jeden.
Stary, jak ci w ogóle chcę pierdolić?
Ta, jeszcze na klatce rzymskiej.
No i co, jeszcze?
A to będzie tak dwie walki.
Dawaj, swojego pyska.
Trzy walki,
Na turnieju.
Dobra, panowie,
i dostanie wpierdol i będzie
Cyganie jebany.
siadamy teraz tak.
jebany.
Wiewiór, weź usiądź ty tutaj.
No dobra.
Teraz będziesz, wiesz, noszony na rękach, kurwa, przyszedł do federacji, robi, wiesz, kurwa, tu pobieg,
Dobra, a Tazi usiądziesz na miejscu wiewióra, żebyście siedzieli jednak w jakimś tam od siebie odstępie.
Ja.
Rozdzielenie.
Słuchaj, no i co, Tazi, przyszedłeś, można powiedzieć, do nowej organizacji, drugi program i załatwiłeś sobie, nie wiem, z 5-6 pojedynków.
Ale nie, to będzie do drugiej trzeciej walki, bo on przegra dwie walki.
Ale chłopie, przecież on dostaje tak na pizdę od Grega, że to będzie koniec jego kariery, już będzie cisza.
Ej, jak to będzie tak, że on dwa razy przegra, wiesz, teraz
Stary, o to chodzi. To se pokrzyczy i w ogóle i będzie koniec.
Jak wygram w MMA ten turniej, to już w ogóle nie ma to sensu w ogóle wami się bić w ogóle.
jest...
Nie rozumiem.
Jak wygram ten turniej w MMA, to nawet nie ma sensu się z wami bić, kurwa.
Ale dobrze powiedziałeś, dobrze powiedziałeś.
Też biję się w MMA.
Jak tylko kurwa nie wygrasz, stary.
On wygra, ty.
Ja nie wiem, zejdź na ziemię.
Wygra turniej, kurwa.
Tak?
Za dużo siedzisz w komputerze, w internecie, człowieku, kurwa.
Chłopie, zadyma cię robi w 15 sekund, kurwa.
I ci mówią, ci ludzie jesteś fajny.
Dziękuję, dziękuję.
Nie, nie jesteś fajny. Nie
Ja się
Tu się bijemy
jesteś fajny.
nie odzywam,
teraz w MMA.
Nie jesteś fajny.
Stop.
A jakbyśmy bili w K1?
nie. Za słaby
Zadyma!
Ale kurwa, bijemy się w MMA. Podpisałeś kontrakt.
Dobra, to tu bijemy się w MMA, ale możemy toczyć walkę w K1.
Ja
Panowie,
Znaczy,
pierdolę.
Najpierw wygraj, zrób coś, kurwa, pokaż się.
panowie, tutaj nie
Spokojnie.
tutaj nie będziemy negocjować
No,
Chłopie, jeszcze
formuły,
nie
nawet,
ale...
negocjujmy o formule, bo wy się możecie spotkać, ale w finale.
jeszcze w Femie nie zawalczyłeś ani jednej walki, a już kurwa człowieku wszystkich wyzywasz, wszystkich najebiesz. Chłopie, ty trzy rundy,
Bo
A jesteś najsłabszy w turnieju.
ej, posłuchaj, na
przyszedłem zrobić cycki.
Taka prawda.
logikę,
Przyszedłem zrobić cycki.
Stary,
ale na logikę,
Poczekaj, poczekaj chwilę, Arek.
a
czekaj.
Arek!
ej, mogę, wiecie w ogóle jak on się znalazł w Prime?
No.
Wiecie jak Bo zamówił sobie, bo on ty sobie zamawiasz gejów, nie?
Się napiłem tego gazowanego.
Do domu.
Tak, sam ich zamawiam, no.
I zamówiłeś, i jak zadzwonił po geja, przed Kasjusz, kurwa, stary, i tak się znalazł w Prime.
Dzwonię po nich, kurwa. Tak.
Prawie, no.
Ja ci nie wpuściłem.
Końcówkami
Panowie, mamy wyniki głosowania.
Przyszedł Kasjusz, wiesz, na ruchanie.
76% naszych widzów chciałoby zobaczyć waszą walkę w przyszłości. Warunki sobie dogadacie pewnie już później z
Ale słuchaj,
Ale chłopie, ja
Rafałem,
Hubert,
przychodzę gościu do
ale...
czysto
mojej federacji, ja z nim
On trzy rundy z
teoretycznie
będę, kurwa.
pasutem walczy, człowieku, to Pasut chłopie na melanżuje.
oni mogą spotkać się w finale w rzymskiej klatce No Limit w
No stary.
Ale
formule MMA.
Nie, no chłopie.
teoretycznie, bo praktycznie nie ma szans, kurwa, bo go Greg rozkurwia w pierwszej walce.
Trupem. Spotkają.
Nie ma szans, nie ma szans.
Nie lubię być stawiany w taki sposób,
Dobrze, dobrze.
Ale ma rację.
Nie no, nie.
ale ogólnie...
Trenuj zapasy, spotkali, trenuj, idź,
Poczekajcie, panowie!
Spokojnie.
Czujesz presję?
oglądaj 3 godziny dziennie, kurwa, tych zapasów.
Nie, ja ogólnie uważam,
4 godziny dziennie.
Czekaj, czekaj, Arku.
że Tazi ma rację. Wiesz, to moim zdaniem Tazi ma rację teraz w tym, co mówi. Dlatego spoko, że Arek tutaj mówi, że ja go rozpierdolę, bo uważam, że go rozpierdolę, ale w tym pojedynku tutaj jestem bliższy Taziego. Wiesz, po prostu trafia do mnie bardziej.
Dlaczego?
Jego argumenty trafiają do mnie bardziej.
To
Tylko nie suć mi tak, bo muszę ci wpierdolić jeszcze, a ty chodzisz, kurwa.
Nie, no
Nie wiem, co powiedzieć.
dla
Greg,
Nie wiem, co powiedzieć.
mnie to jest normalne, po prostu jak nie będę teraz na siłę poddymiał, akurat w tym uważam, że bliżej mi do ciebie, co nie znaczy, że kurwa jakoś teraz będę
poczułeś?
Tak, rozumiem cię, okej.
z tobą zbijał piony. Mam zamiar, tak jak powiedziałem, mam zamiar cię rozjebać i tyle. I zgadzam się na przykład z Arkiem tutaj, że rzeczywiście uważam, że go rozkurwię i że mi pasuje on, aczkolwiek nie kupuję tego, że nie robił parter, tak jak on mówi, że on tylko z ulicy parter, a tak to nie robił, bo nawet wiem w niektórych miejscach, w jakich robił, tak mi się wydaje.
Powiedz.
Nie no, sam mówiłeś dzisiaj, nie? Że w aligatorach...
Nie, trochę liznąłem, mam 30 lat, trochę liznąłem innych dyscyplin.
Nie.
Ile ty masz lat?
30 skończyłem niedawno.
Naprawdę?
Kiedyś teraz w ogóle, jak zaczynałem trenować, w ogóle zacząłem się bić od... <laughs> Co się kurwa cieszysz? Ty nie mówisz lepiej, ty nie mówisz lepiej, kurwa. Widziałem twoje wywiady ostatnio, też
Ale ja też się potrafię zająknąć, ja też, ale to jest fajny wiral z tego idzie zaraz.
No tak. Ja zaczynałem w ogóle od kudo. Nie wiem, czy was wiecie, to jest
Już niedługo odpalimy logopediadę.
Kudo?
Jeszcze raz?
Kudo? Trenowaliście kiedyś kudo?
Chyba kuto.
Kudo?
A kudo, ale kudo? Kudo.
Co to jest kudo?
Bije się w kaskach takich i no masz tam wszystko ogólnie. To jest taka typowa ulica w kaskach takich od hokeja. Dlatego zaczynałem, jak miałem 17 lat. Trenowałem to może z półtorej roku tylko, ale tego zaczynałem. To masz wszystko ogólnie. To masz kaski od hokeja i się napierdalasz, i tam leci wszystko.
To się trenuje w ogóle, to się napierdalasz.
Kudo, kudo.
Ale poczekaj, bo tu mamy hokeistę, tak?
A właśnie, jest hokeista.
mamy hokeistę.
Kudo.
Walka w kaskach.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale Piotrek to jest były hokeista.
Nie, nie słyszałem o kudo.
Tak.
Biłem się, jak biłem się na lodowisku.
Kudo? Zapiszcie kudo. To
NHL.
No jest coś takiego,
No jest kudo, to jest taki agresywny sport, że to jest chuj, nie?
Mhm.
W kasku się
Ale tu pisze, że
Ale jak w kaskach się bijesz, to ręce połamane.
No tak, gdzie karate jest chujowe ogólnie.
No ale jak to się wywodzi z karate, no to jak tam ma być parter i tak dalej?
Tam jest wszystko. No wywodzi z karate, Bije się w kimonie
też jest?
<laughs> Poczekaj, kudo.
normalnie.
Ja muszę zobaczyć, jak ta walka wygląda.
No.
Chłopcio, pociągnij, ja sprawdzę, jak to wygląda.
Serio nie wiecie, to jest kudo?
Chłopci pociągnij.
Nie wiecie, to jest kudo? Kurwa, gdzie wierzyliście?
Z Kyokushin Karate to jest, wywodzi się.
No to na pewno agresywne jak chuj.
Założone przez Takashiego.
Akurat to ci przyznam, karate jest bez sensu, karate jest tragedia. To za złe nawyki masz. Bo bijesz w ogóle w karate to jest tragedia.
Ale Kamil, tam nie ma parteru.
Po głowie nie można?
Nie można.
Nie, jest.
Jest.
Widziałem jakieś zdjęcie, że było.
Znaczy jest rzucenie.
Są rzuty, nie ma parteru, trochę jest.
Ale nie masz takiego, wiesz, BJJ, nie?
No tak, nie masz takiego BJJ.
Tam masz rzuty, jak w judo.
No, Gościu dźwignię wyciąga, jak wpisujesz kudo.
Ja jak Zobaczyłem filmik, to
Dobra, panowie. To sobie potem zobaczymy. Wiewiór, ale też jest dla ciebie jeszcze jedna fajna opcja w tym turnieju teraz się pojawiła. No, że w finale możesz się zmierzyć z Alanem Kwiecińskim, który bardzo ciężko ciebie znokautował podczas waszego pojedynku w K1.
Znaczy nie tak bardzo ciężko, bo...
No nie, wcale ty.
<clears throat> Bo to tak wyglądało groźnie, ale ja się od razu po tym podnosiłem, więc to nie było tak, że ja tam leżałem. Nie wiadomo ile, to wiesz, dostałem i od razu wstawałem, nie? Tylko sędzia mnie przytrzymał. No ale tak, to była mocna przegrana.
Się wyjebał. <laughs> Sędzia cię przytrzymał. Nie, Ale pływałeś wtedy.
no tak, przytrzymał mnie, serio. Nie, ale dobra, pływałem, ale od razu, ale nie leżałem jak trup, tylko od razu próbowałem się podnosić.
już, kurwa,
Ale sędzia miał powody, żeby przerwać.
No, co?
Sędzia miał powody, żeby przerwać to.
Jeszcze raz.
Sędzia miał powody, żeby to nie puścić.
Takiego farta, jakiego miałem.
Czekajcie, Wiewiór, poczekajcie.
Poczekajcie,
Uvażasz, że co, że to był 1 na 1000?
No tak, no oczywiście, że tak.
To było zaplanowane, Robiłem to na treningach, tak samo.
to mówi, to czemu... czemu mi nie, ale dobra, to mówisz, że to ja zobaczę, ale to czemu nie pokazałeś na mnie wtedy tego, no?
Ale wiesz...
Ale kurwa, to jest spokojnie. Ale słuchaj, na ciebie była inna, kurwa, żeby się nie bawić sobą, kurwa, w stójce, bo jesteś wytrzymały rzeczywiście, więc jedyne, kurwa, gdzie szedłem, to poszedłem do parteru, I tam cię, kurwa, mieliłem jak chciałem.
Ale ty mnie tak naprawdę... Dobra, ej, Ale ty mnie tak naprawdę jakby znokautowałeś ostatecznie tym kopięciem, ale wszystko zaczęło się od prostego, który Dostałem na szczękę i jakby po tym pierwszym knockdownie już byłem odcięty, wiesz, o co chodzi?
no tak, mieliłeś, srałeś.
Tak, ale mówię.
To było już takie dobijanie, nie?
No tak, dlatego mówię, że tańczyłeś po prostu.
No tak, tak.
Zajebisty, po prostu fajnie to weszło, bo ja to robiłem też na treningach, fajnie to weszło, fajnie, efektownie to weszło i tak dalej, więc chciałem też, może jeżeli nie uda się w turnieju, co bym bardzo chciał, to się uda pewnie po.
Nie no,
Tylko chciałbym już zabrać ci któryś z pasów, bo masz ich za dużo.
Wiewiór, ja tutaj czytam czat, i właśnie, o, nawet są komentarze, Boże, Wiewiór prawie zginął z Alanem.
<clears throat> Znaczy, mam tylko dwa, ale Znaczy, ja wiem, to wyglądało groźnie, ale mówię, że się podnosiłem od razu, nie leżałem, nie leżałem ten, tak, że byłem nieprzytomny.
<laughs> Na TikToku.
Tylko się...
Nie leżałem.
<clears throat> No nie, ale to sobie zobacz powtórki dokładnie, jak upadam, a potem od razu próbuję się podnosić i sędzia mnie łapie, zaraz po upadku. Zobacz sobie dokładnie.
Wiewiór, odcięło cię, kurwa, że białka ci było widać.
No dobrze, Odcięło mnie w momencie, kiedy upadałem, wtedy mnie odcięło całkowicie, ale zaraz potem próbowałem się wstawać. Okej.
Odbiłeś się od maty.
No dobrze, no dostałem solidnie, tak, ale nie mówię, że nie dostałem.
Ale ty po prawym prostym się...
Nie mówię, że nie dostałem. Tylko tylko mówię, że po prostu, że
lewym prostym nie, że ja ci zakurwię.
Do czego zmierzamy?
Nie, to był, nie odcięło mnie po tym prostym, tylko to od tego prostego się zaczęło, nie?
To
Bo były trzy knockdowny.
Nie no, ale powiedziałeś, że w sumie prosty ustawił całą walkę.
to masz miękką
Prosty już ustawił to.
Krucho tam jest.
To teraz, no to teraz zobacz, mi się wydaje, że pewnie Szeli bije no mocniej niż Alan, no bo on ma taki ten power punch, no nie? Nie obawia się, że już mając trochę tę szczękę naruszoną, będąc rozbitym,
Nie,
Dużo czasu
że...
Nie, to tak nie działa to tak.
minęło, ile czasu minęło tej walki?
Ale to się odkłada, Alan.
Ty, ale knockdown od Józefa też miał, to był knockdown taki prawdziwy. Na przykład ten twój knockdown na Józefie, co chyba, nie pamiętam, co zrobiłeś.
O, ten, backfist.
No to na wykroku go złapałeś i on się przewrócił.
Nie, no
No był knockdown, był knockdown, tak. Ale chodzi mi o to, że on stawiał krok, ale ten, co on tobie, to był taki, że widać było, że kurwa tam ci się w głowie...
Nie, no delikatny.
No nie było.
Przykucnąłem. Nie, no, był knockdown.
Ktoś fajnie napisał.
Chodzi mi o to, że ten twój knockdown...
Przykucnąłem i wstałem, tak?
Tak, ja rozumiem, ale to był ten knockdown taki, że na to, moim zdaniem, na taki moment odcięło.
Ktoś fajnie napisał...
A zobacz, jak ja na przykład ten, knockdownowałem Bratana w poprzedniej walce z nim, nie?
Luz, a my rozmawiamy teraz o Wiesz,
Rozmawiamy o tobie, ale słuchajcie, ale ktoś napisał najlepszy komentarz jak Wiewiór. Wiewiór jest jak Passat nie do zajebania. I teraz pytanie, czy uważasz tak samo? Bo mi się wydaje, że twoja jedyna szansa, Piotrek, jest tylko ustrzelić Wiewióra.
No tak.
I to wiesz jeszcze co?
Wiem, co
jeszcze w pierwszych sekundach, bo on przecież od razu będzie szedł na pewno po obalenie i tylko wtedy masz szansę. 10,
I pamiętaj, że on tam nie będzie miał, że wiesz, sobie gdzieś odskoczysz coś, tylko tam jest 3,5 na 3,5, on wejdzie i jest od razu starcie, nie?
Ja wiem o tym,
Poza tym wiesz, Alan uszczelił mnie w drugiej rundzie, wiesz, o co chodzi. Biliśmy się cały czas w stójce, jakby to...
No tak, ale tu masz...
To walka w jeden.
Tu masz jedną rundę 5 minut.
Pierwszy był knockdown.
Co ci daje tak naprawdę, wiesz, te poczucie czasu tej drugiej rundy.
A poza tym bardzo sobie bardzo poprawiłem stójkę od tego czasu.
Dobrze, wasze starcie mamy przegadane. Arku, ty zdziwiony jesteś tą spiną z Tazim? Bo to w sumie tak nagle tutaj wyszło.
Nie, no chuj go mam.
Ogólnie tak przygasłeś, co się dzieje?
A, to fajnie, fajne, fajnie.
A nie, bo ten mnie wkurwił bardziej tym, wiesz, tym uchem niż tak.
Ale kurwa, już ci tak odstaje sporo.
No i dala zapasy.
Już pasta jesteś, kurwa.
W ucho teraz.
Jeszcze raz?
To już nie chcesz się bić? Już zrezygnowałeś jednak?
Czego?
Nie chcesz się bić Ze mną?
Z kim? A chłopie, gdzie ja się z tą biję, kurwa? Przecież ty nie dojdziesz do finału, człowieku, kurwa, a żeby walkę ze mną mieć, to musisz potrenować jeszcze trochę, kurwa, i coś robić w tej federacji, tak.
Tak, tak.
Chłopie, ty nie myśl sobie, że przyszedłeś tutaj dlatego, że zamówiłeś sobie Kasjusza, kurwa, na ruchanie i przez to tutaj jesteś przez przypadek i że dostajesz walki od razu, kurwa. Nie ma tak.
Ty, a a mnie to właśnie dziwi to,
Możesz sobie krzyczeć, napierdalać, co chcesz.
Dobrze, dobrze.
kurwa, takie nastawienie, że wiesz, przyszedł ktoś nowy i że, kurwa, nie będziesz tutaj ustawiał, my tu jesteśmy.
No bo też jesteś nowy i też, kurwa,
Nie,
ty już trochę, kurwa, może jesteś.
Nie, chodzi, kurwa, ja
No nie, no jedną walkę
Kurwa, ile ty jesteś federacji,
patrzę z perspektywy widza. Jak jestem widzem,
Ja tu siedzę już 4 lata na tej ławce, kurwa.
No właśnie, to jesteś, kurwa, jakiś kurwa, kim ty tu jesteś? Gównem.
Prezesem, kurwa, polskich Freak Fightów.
Ta chujem jesteś, kurwa.
Prezesem.
No, nie,
Chujem do ściany, ty, kurwa. Chujem do ściany, spierdalaj.
Straciłeś
Jesteś pionem jebany.
Jak cię chcę, kurwa.
Jesteś pionem.
Chłopie, mów wyraźnie, mów wyraźnie.
Jak każdy z nas.
Ej, przytłumacz, proszę cię.
Jesteś pionkiem, każdy z nas.
Proszę cię. Zadyma, przetłumacz, bo ja nie rozumiem.
Nie jesteś lepszy od nikogo.
Że jesteś pionkiem.
To mówi?
Że jesteś pionkiem.
Dzięki, dziękuję, Wiewiór.
Tak. Królem, pionkiem, królem.
Tak. Włodarze ustalają, kto ma walczyć.
Tak, czy tak włodarze ustalają, kto ma walczyć.
Wiewiór tłumacz.
I się jeszcze możemy zmierzyć, nie musimy na turnieju.
Powiedz mu, że chuj mu w dupę.
Nie musimy na turnieju.
Powiedz mu, że chuj mu w dupę.
Nie musimy na turnieju.
Nie trzeba
A on rozumie, tak?
Ja rozumiem, spokojnie.
Napisz, napisz, narysuj.
Panowie, to co, mamy nasze półfinały wylosowane, jeden i drugi. Od dzisiaj możecie sobie zacząć to wizualizować. Ty, Alan, zaczniesz czy nie?
Ja cały czas. Cały czas.
Jak wcześniej mówiłeś?
Pół godziny temu mówisz, że to jest bez sensu, nie?
Chodzi o Arka, ja tylko Arka. Kurwa.
A pytanie o półfinał był.
No daję, daję.
Tamka dałeś, żeby kurwa dawać do końca.
No ale daję ci dokończyć.
A chuja dajesz.
No mogę ci dać.
O, kolejne zestawienie.
Ja tylko sobie kurwa z Arkiem, tak jak kurwa gadałem, mówiłem to w wywiadach niejednokrotnie, kurwa, ta walka mi krąży od 6. edycji Fejmu, naprawdę. Kurwa, chodzi za mną cały czas. Nieraz prosiłem, kurwa, włodarzy, zróbcie, kurwa, ten rewanż, a nie dajecie, kurwa, nie wiem, walki jakieś naprawdę, niektóre były naprawdę, kurwa, z dupy wzięte. Ale, kurwa, wiem, że ten rewanż, dużo osób czekało, poza walką, kurwa, z tym farmazonem, z Ferrarim, czeka, kurwa, tak samo na rewanż, kurwa, z Tańculą. Tak więc, kurwa, w końcu i nareszcie.
A ty, Greg, biłeś się gdzieś oprócz we frikach? Miałeś dwie walki we frikach? Oprócz tych dwóch walk miałeś jakieś walki?
Czy ja miałem jakieś walki?
Tak.
Interesują cię inne formuły? Czy? Chuj cię obchodzi, ale zapytać się może.
Ogólnie, no wszystkie formuły. Co?
Chuj cię obchodzi, ale zapytać się może.
Nie, tylko się pytam po prostu.
Nie, no robiłem w jiu-jitsu.
Walki, tak? Okej.
Jak ty masz w ogóle pas w jiu-jitsu? Purpurowy.
Nie mam żadnego pasa.
Jak ty masz purpurowy chyba.
Nie mam żadnego pasa. Jakbym miał, to bym się przyznał. No co?
Tak, kurwa.
A skąd masz takie wiadomości, że
Ja nie rozumiem właśnie tego, ale...
Słyszałem.
A pas nie walczy akurat.
Pas nie walczy.
No, pas nie walczy.
Do czarnego
Wy jesteście, ja nie wiem, mi jest
Mieć pas, ale
Czekajcie, dajcie teraz Szeliemu, daj Szeli.
Poczekaj,
Pas nie walczy, ale pas to jest jakby też całokształt, kurwa, działania w temacie, tak?
Ale inne
Nie, no wiesz, jak się robi w kimonach, to się ma o wiele wyższe pasy niż jak się w ogóle nie robi.
Ja nie robiłem nigdy w kimonach. Nie mam żadnego pasa.
Ja też w ogóle nie robię w kimonach.
Nie mam, ja nie mam A ja nie mam żadnego pasa.
mam purpurę na przykład. Uważam, że mam umiejętności na zdecydowanie wyższy pas.
No na pewno, no.
Tak.
Ale to ty tak uważasz, czy ktoś ci to, nie wiem...
No, wiem, z jakimi pasami robię parter i na jakim poziomie, nie?
Hubert w formie.
Tak.
Hubert, tak.
No nie, no bo się pytam tylko, wiecie, no bo można mieć zdanie o sobie, że jest się mistrzem, nie?
Na podstawie tego, z jakimi, jak sparuję z innymi pasami.
Jak wszyscy tutaj.
Tak ci powiem.
Okej, okej. A ty, Wiewiór, masz okazję w sumie stać się pierwszym podwójnym zwycięzcą turnieju, to też duża sprawa.
Tak, tak, no to takie grube,
Marek siedzi z sygnetem, tu dumnie jest.
No właśnie.
Wygrać dwa turnieje z rzędu.
Właśnie federacja też przewiduje jakąś dodatkową nagrodę jak w postaci ostatniego turnieju?
Tak, tak, to widzę, jest.
Jest. Kciukiem w górę.
Coś ma być.
Uścisk dłoni prezesa.
A co, o, to Alan, a co ty byś chciał, jak taką dodatkową nagrodę?
Taka, kurwa, drużyna pierścienia by się zrobiła, nie? Każdy by zwycięzca, kurwa, turnieju.
Nie no, wiesz, pierścień jest jeden, to...
Potem waga ciężka czy coś i kurwa tacy kurwa siadają.
Teraz powinno być coś innego,
Potem siadają kurwa władcy pierścieni, kurwa, pierścieniem, nie?
jak wam wiesz, Nie, ale co, z dwoma pierścieniami będę chodził, wiesz, to bez sensu, nie?
Co ty, Starczy tobie.
To coś innego by mi się teraz przydało.
A co byś chciał?
Może łańcuch?
Łańcuch.
Jakąś kietę z napisem Fame.
Tak, z napisem Wiewiór.
Przetopisz za pierścieniem, już łańcuch.
Z jakimiś diamentami.
VVS-ik.
Słuchajcie, a właśnie,
Taki był mój pomysł zresztą.
Główna nagroda, czyli dla zwycięzcy turnieju Jest bania, milion.
Bańka. No.
Ty możesz być tak naprawdę podwójnym milionerem.
No tak, ale po odprowadzeniu podatku.
Podatek, wiadomo.
Właśnie powinno być netto powinno być wygrana na czyściutko.
Tak, tak,
Ale od kwoty netto też musicie odprowadzić podatek.
Ale tego mówię, że powinno być na czyściutko.
Ale to jest, to jest netto.
To masz netto, dochodowy
netto, jest netto jest.
Na konto ci przyjdzie bańka, to 200 tysięcy.
Wy się kłócicie o pieniądze, których jeszcze nie macie, kurwa.
Panowie, ale dobra, my nie są na podstawach przedsiębiorstwa, tak?
Kurde.
Tylko
powinno być tak, że jest i że tyle, ile się dostaje na czysto od tego dochodowego.
ja tam idę was
Ale jak ma dobrze sobie poogarniasz, to zapłacisz 8,5%.
Jest jak jest.
Jak?
Normalnie.
Jest jak jest.
Ja płacę 15.
No a to płacisz za dużo o 7.
No to powiedz.
Dobra, panowie, To o spółkach i JDG sobie pogadacie później.
potem o tym pogadacie.
Tazy, jakbyś ty, zakładając, wygrywasz to. Co ty kupujesz?
No raczej mieszkanie od razu. Chyba nie mam mieszkania w Warszawie. Bym stawiał na mieszkanie. Może nie wystarczy, ale na pewno mieszkanie raczej.
Tomek?
Też na razie mieszkanie, albo jakiś domek i sobie remontował, podubał samemu.
Ty, Wiewiór, idziesz dalej we flipy, czy Miałeś stawiać
Bloki miałeś stawiać, ty.
Poczekaj,
i żeś 7% wyciągnął.
Poczekaj, posłuchaj. Chciałem zaczynać z tymi flipami, ale jeden, co miałem opcję, miałem z niego byłby z niego mały zysk, więc zrezygnowałem i nie miałem wtedy jeszcze funduszy, bo nie dostałem przelewu. Później dostałem przelew i zanim miałem już wszystkie pieniądze, żeby je zainwestować i założyć spółkę do tego, bo jestem na tym, na ryczałcie, to nie mogę tego inwestować. To już dostałem propozycję nowej walki i nie zdążyłem tego inwestować i na razie pieniądze po prostu mam na lokacie.
Dobra, Arek Tańcula, co by kupił?
Ale nie odpowiedziałem, co zrobię z pieniędzmi, jak wygram.
No.
Właśnie miałem taki pomysł, żeby to, co wcześniej wygrałem, zainwestować, a to nowe po prostu rozpierdolić, nie?
Ambitnie, ambitnie.
Ale chyba jednak tak nie
Czyli co, znowu Sky Tower, tak?
Zrobisz tak, Sky Tower.
Sky Tower.
No.
Pomożemy wtedy wszystkim kolegami jego. Pomożemy.
No, zapraszam wtedy wszystkich na melanż.
Tak.
Arku?
A ja założę, wiesz co, chyba taką poradnię, w której będą logopedzi, specjaliści i zaproszę tam, kurwa, tych dwóch, może Alana też i coś zrobię. Przyczynię się do tego, żeby potem nie było trzeba tutaj więcej tłumaczy.
Wybaczam ci za to, że powiedziałeś, że Alana też.
Ale ty jesteś jakiś pierdolnięty, kurwa, mogę się, zróbcie, kurwa, tą ankietę.
Milion tego
Kogo bardziej nie rozumią, mnie czy ciebie?
Ej, zróbmy taką ankietę.
Zróbmy
Zróbcie ankietę. Kto
Zbliżamy się do końca, ale na zakończenie przeczytamy wyniki. Zróbcie ankietę, kto mówi niewyraźnie. Czy Alan Kwieciński,
Alan, Tazy i Zadymka.
Zadyma.
Oczywiście.
A ty byś na co wydał?
Słucham?
No na co
A ty byś wydał?
Na logopedę.
Szczęście, bo to może być jedyna porażka, jaką
Na logopedę.
Ja dalej bym inwestował w nieruchomości.
jaką poniosę.
Nieruchomości, działki.
W nieruchomości.
Tak.
Dobrze, Greg?
W ogóle się nie zastanawiałem nad tym. Ja skupiam się cały czas tylko pod względem sportowym.
Masz cel, wygrać.
Tak, no, przede wszystkim.
Piotrek Szeliga na skiny w CS-ie.
No pewnie też. Jakiś opening bym za 100 koła zrobił na pewno. A co do reszty pieniędzy, to jakby też nie myślę o tym, bo tak jak mówię, no myślę o Wiewiórze teraz i o tym, żeby mu wybić kurwa to wszystko, co on sobie myśli z głowy.
Czyli? Te jego, te jego zakupy.
Czyli milion.
Te jego zakupy i wszystko, no i te pierścienie, kurwa, łańcuchy, po prostu te wszystkie marzenia prysną już w pierwszej walce.
No ale ja już zdobyłem swój milion.
No i bardzo fajnie, no ja już zdobyłem swoich, kurwa, kilka, dlatego mam, wiesz, nie myślę o tym.
Wyjebane chciałem powiedzieć, ale-
Nie myślę o tym.
No ja też.
I jeszcze Peter.
Ja pochwałę.
Ja zainwestowałem w deweloperkę.
Ja też nie palę.
Deweloperka.
Bliźniaki budują.
A jak?
No to co, panowie, słuchajcie, jeszcze a propos tego turnieju. Już zostało bardzo niedużo czasu, bo ile? Chyba 2,5 tygodnia, tak?
Tak, tak.
2,5 tygodnia.
Bardziej.
Tazi. A właśnie, a jak twoja wysypka w ogóle?
Dobrze, już schodzi.
Już możesz trenować?
No trenuję teraz od poniedziałku zacząłem.
Aha,
Niestety, tylko mam 2,5 tygodnia.
A ty słyszałeś o
To się od geja
Któryś się nie umył?
Co?
Któryś gej się nie umył?
A, nie, słuchaj, go nie wpuściłem. To po walce
Kasjusz ślad zostawił, kurwa.
Wkładałeś się tam, gdzie trzeba.
Wygoliła się na szczęście i od poniedziałku trenować.
Zaraził grasik, kurwa, czymś Kasjusz.
2,5 tygodnia, ale starszy.
Mam to we krwi, mam walkę we krwi.
No to jak trenujesz?
Dobra, słuchajcie, mamy wyniki tego
Cały życie trenuję.
Mentalnie
głosowania.
Na 9000 głosów najbardziej niewyraźnie mówi Tomek Zadyma 44%.
Ale potem, uwaga.
Alan.
Tomuś, chociaż jedną walkę wygrałeś.
Nie, no nie.
38%.
Czy wygrałem, czy przegrałem.
Chyba bardziej Chyba bardziej
No i dobra, słuchajcie,
Takim słowem podsumowania, panowie, słowem podsumowania, 31 sierpnia, stadion PGE Narodowy i zestawienia, które wyświetlały się za mną.
Pół, kurwa.
<laughs> Jeszcze raz je wyświetlmy, tak? <laughs> Alan Tańcula, Tybori Zadyma, Greg Taazy i Szeli Wiewiór w turnieju w rzymskiej klatce, gdzie łączna pula nagród to 2 miliony 100 tysięcy złotych.
Słuchajcie, wygrany dostaje okrągłą bańkę.
Minus
8 zawodników, tylko poczekajcie, tylko jeden zwycięzca.
<laughs>
Wykupujcie bilety na famemma.tv, a my
Woli, woli.
Dokładnie.
widzimy się już niedługo na kolejnych programach.
Widzimy się 31 sierpnia. Trzymajcie się i cześć.
Ale ja.